Dobra, teraz wybieraj numerek od jednego do trzech. Raz, dwa, trzy. No.
Okej, dobra, no to na początku bom z bomby jedynka, jedynka, no jedyneczka.
Uuu, kurczę. Muszę ci powiedzieć dobry pik. Dawaj kolejny. No.
No dobra. Eee, dobra, trójeczka leci z bombiastej bomby.
O kurde, no dobra, muszę powiedzieć, że trochę lucky, lucky masz, lucky, lucky, lucky. Dawaj, tr- dawaj trzecią.
Aha, widzisz, widzisz.
Może, może kolejna trójka? Hmm, hmm.
Eee, no dobra, no to teraz. E, a jest o, od jednego do czterech, tak?
Od jeden do trzech.
O, trzy, no dobra. No to leci dwójeczka, bo jeszcze nie było dwójeczki.
Uuu, dwójeczka, no muszę ci powiedzieć, że trochę taki ekskluzywny towar. A zależy do kogo.
Kurde, no to.
No i dobra, kolejny.
O, to wiem.
Ostatnia.
O dobra, to wiem, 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 wiem. Jedyneczka, jedyneczka, dawaj. Jedyneczka, taka, wiesz.
Okej. Dobra, kolejny. Jeden, jeden, dwa, trzy. No.
Dobra, dwójki było mało, no to te- teraz dwójeczkę lecimy.
O kurde, ale pika walnąć. Dobra, kolejny. To jest już przedostatni.
No, przedostatni, przedostatni, panie, no dobra, to trójeczka, trójeczka.
O, ho, ho, ho. Dobra. I teraz wybierasz swojego wroga.
No szczerze to ja się nie wiem, czego spodziewać.
Teraz wybierasz swojego wroga. Raz, dwa, trzy.
No dobra, no to jedyneczka to może będzie coś lightowego.
Jedyneczka.
No dobra, ale e, na arenie mi potem przekażesz te rzeczy, nie? Kurde, ciekawe, co on mi przygotował. Mam nadzieję.
No, już się przekonasz.
No dobra, to sobie włączę dźwięki w Minecrafcie.
No i wychodź. Zobacz, twój nowy przyjaciel.
O kurde.
Dawaj, pokonaj go.
To jest... O kurde.
O, ale cię leje.
Ty wiem, ja.
O! Win to jest win dla Wardena.
Ale ty zabawał ty.